Kiedyś sobie tak myślałem i myślałem, co by tu zrobić, żeby w końcu moje filmy zaczęli oglądać. Kogo obchodzą jakieś głupie pierścienie, co przepuszczają olej? Przecież tego nikt nie ogląda. Dam im coś prostszego. Witam serdecznie. Znowu chciałem powtórzyć krótki film, który zrobiłem na Elbow Grease. Zrobię to dlatego, bo film jest w sumie prosty, ale i na tamtym kanale zrobię dodatek, gdyż nie objaśniłem, jak to zrobiłem. Chodzi o modyfikację, tak zwany mod wydechu w 3.2.5. W 3.3.0 jest tam prostszy mod, ale ja sobie tak siedziałem, siedziałem, siedziałem i w końcu wymyśliłem. Nie jest w sumie taki skomplikowany. Potrzeba tylko wiertło, zaraz pokażę jakie i wytłumaczę zasadę i jak to działa. A więc wyobraźmy sobie, że to jest tłumik. Najpierw wytłumaczę trochę, jak działa tłumik. Tłumik po prostu idą sobie rury i cały boks, czyli całe pudło jest przedzielone komorami. W pierwszej komorze znajduje się jakaś tam wełna mineralna, potem trafia do drugiej komory, gdzie znowu jest wełna mineralna i potem wylatuje. Ja nie jestem pewny, czy w 3,25 czy w 2,5 litra ten tłumik tak wygląda, ale tak ogólnie działają tłumiki. Producenci samochodów sobie tam różne stosują zastosowania, różne kombinacje po to, żeby uzyskać inny dźwięk. No i powiedzmy, że teoretycznie tak to wygląda, przez co mamy dźwięk, jaki mamy. Co ja zrobiłem? Tak jak widzimy, tutaj w powietrze wpada, przechodzi przez jedną komorę, potem przez drugą i dopiero wychodzi. Ja przewierciłem te otwory tutaj, bo w sumie no, można powiedzieć, idą pod kątem, źle to narysowałem, ale idą pod kątem. Zrobiłem dwie dziury, przez co gazy wylotowe omijają jedną komorę i od razu wylatują tędy. Także daje to troszkę głośniejszy efekt i więcej basów. Głównie troszkę więcej basów. Auto nie brzmi jakoś tam nie wiadomo jak krzykliwie. Można te otwory zrobić większe, jeżeli ktoś chce. Można zrobić mniejsze. Ja zrobiłem gdzieś na średnicę palca mniej więcej. Zaraz Wam pokażę, jakiego wiertła użyłem i jakiej techniki użyłem. Użyłem do tego wierteł do betonu, do robienia dziur w betonie czy jakimkolwiek kamieniu. Dlaczego? Po pierwsze, bo były długie i dosyć tanie, znalazłem na promocji, ale druga sprawa taka jest, że mają wolframowe końcówki, z czego są szersze po bokach. Nie chodzi o szpic, tylko o boki.
Więc te boki właśnie wsadziłem do środka, te wiertło, i tymi bokami tego ostrza, tej końcówki ścierałem bok. Tak mocno napierałem wiertarką, aż wytarłem dziurę. Kiedy już była dziura, użyłem tej końcówki, to są wiertła SDS. Tej końcówki przebiłem się do środka, ten kwadratowy szpic dokończył dzieła. I tyle. Także tak jak tu widzimy, wepchałem wiertło, bo rura jest pod kątem, więc oparło się właśnie w tym momencie. Ścierałem bok, tą ściankę do momentu, kiedy pojawiła się mała dziurka i tak jak mówiłem, dokończyłem dzieła właśnie tym. Dobra panowie, teraz wam pokażę te dwie dziury w wydechu. Mam nadzieję, że będzie widać. O, jedna jest tam, druga jest tam. Autko trochę brudne, no w UK niestety zima drogowców nie zaskoczy. Tutaj sypie się sól, jak jest plus 5.